Karcie i nagramy pierwszą grę. Pierwszą grę oprócz Brawl Stars, Fortnite'a. To jest skoki narciarskie. Nie wiem, jak ta gra się dokładnie nazywa. Ale zagramy to, jak chcecie więcej odcinków, no to nie wiem, zostawiajcie łapki w górę. Ja może wtedy zrobię. Zobaczymy. No i co? Poczekajcie. No i co? No i zapraszamy do oglądania. Mam na razie słabe konto. Gram od wczoraj. Ale zauważyłem jakąś fajną grę, to znaczy nie wiem, czy to jest fajna, bo dla was może być głupia na przykład. Jak będziecie chcieli inną serię, to mogę zrobić inną serię, zależy, co będziecie chcieli. Więc tak, ja przyszłem już Polskę, Norwegię i inne Niemcy. Pewnie mi się zapytacie, jaka jest mogę wam pokazać, jaka jest dla mnie najlepsza skocznia. Jest to Niemcy K240 i to jest taka skocznia, że tu macie licznik, ile lecicie i tu lecicie powyżej 100 km. I patrzcie, na przykład ja lecę tak. No i hop, przeskoczyłem czerwoną linię. Ja tutaj, i to jest takie fajne coś, że musisz przejść na przykład 5 poziomów, żeby dostać się do kolejnego, wygrać 5 konkurencji, jakby 5 skoków, żeby przejść do następnego państwa. Ja już tych państw mam 3, to są Niemcy, Norwegia i Polska, a następny nie wiem, co jest. No i lecimy teraz. Bum, będziemy tu. Możecie sobie zainstalować, to jest bardzo fajna gra. Wpadajcie na kanał Maćka, będzie w opisie jak zawsze. No i co? Gramy dalej. O Jezu. Nie chce mi się grać na tej mapie, bo i tak już ją przeszłem. Tu są inne mapy, na przykład tu zająłem drugie miejsce, ale muszę pierwsze i wtedy przejdę. No zapytać się mi się, że tutaj też jest strome, no ale to jest już trudniejsze, bo mam gorszy wyskok. Dobrze, przeskoczyłem czerwoną linię, mam szansę na pierwsze miejsce.
I mam pierwsze miejsce 140. Nazywam się Cookie ST1. Cookie 1 ST. No i co? No dalej lecimy, zobaczymy, którzy będziemy w tabeli. 16 osób nas przegoniło. Jeden chłopca skoczył 165, nie mogę. Tutaj chłopy to są w maksowanym levelze. Za późno, ale też dobrze. Zostawiacie łapki w górę, suby, lecimy po 30 subów i będę nagrywał. Przepraszam za to. Nagrywam serię, będę nagrywał serię Among Us z Maćkiem i może z jakimiś kolegami, nie wiem. Możecie napisać, że z wami mogę zagrać też, nie ma problemu. Mam ochotę z wami pograć w Among Us. Wbijecie tam 30 subów i lecimy z serią. Udostępniajcie, komentujcie. No komentujcie to nie, no bo nie daję komentarzy jakby, że nie udostępniam komentarzy. Niektórzy mnie hejtują, a nie chcę tego. Szóste miejsce. Nie, no muszę teraz jakieś lepsze zdobyć. Bo już nie chcę tej samej mapy przechodzić i tych samych skoczni już je znam na pamięć, bo wszystkie próbowałem. No bo ja sobie tak robiłem, że na początku te, co najbardziej umiałem, potem po kolei. Dobra, pierwsze miejsce, obyśmy tak zostali, ale na pewno tak nie zostaniemy. Pierwsze miejsce. Coś się stanęło. Hop. Idealnie, ja nie mogę teraz tego zmaścić. Idealnie. Jak ja teraz nie będę miał, jak teraz nie będę miał pierwszego miejsca, to ja się wkurzę. Dobrze, ale czy będzie pierwsze miejsce? Pierwsze miejsce jest. Przechodzimy do kolejnej wyspy i widzimy się na pierwszej mapie. A i tak po drodze zostałem 10. level. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. Jesteśmy teraz na Finlandii. Potem mamy Słowację, Austrię, Czechy, Japonię, Rosję, Szwecję, Koreę, Kanadę, Włochy, USA, Szwecję, małe skocznie, średnie skocznie, wysokie skocznie, Estonia, Francja, duże skocznie, Rumunia, Chiny, Alpy, legendarna skocznia, mamuty. No i co? Teraz trzeba to przewijać. Dobra. Lecimy na K20.
Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie, bo chcę się dostać. Teraz będę musiał 5 razy wygrać. A uwierzcie mi, że to jest ciężko. W moim przypadku. Tym bardziej jak gram w to 2 dni. Tutaj będę miał pierwsze miejsce na 99%. No dokładnie. Tu będę miał już wyższe. Jakby, że niższe, ale nie. Zainstalujcie sobie tą grę, wpisujecie po prostu skoki narciarskie 2021. Ło, za późno, to ja już nie mam szans. Nie, ale to zmaściłem. Ale to zepsułem. Dobra, teraz to muszę wygrać. Za późno znowu, no co się nie... Teraz dobrze skoczyłem, ale czemu aż tak? Ja za późno naciskam. Pierwsze miejsce, ale będę miał z 20. No,
Hej wszystkim, ja jestem Jędrek, a to
przepraszam za te dźwięki. Ale nienawidzę, jak mi się reklamy pokazują. Będziemy grali dalej, bo potrenujmy sobie. My już odblokowaliśmy kolejną mapę, ale ja chcę poćwiczyć na tej. Znaczy nie będę ćwiczyła, ale chcę po prostu zagrać na tej, żeby mieć te. Ja tak będę teraz robił, że będę miał nowe mapy, ale nie będę ten. Nie będę miał nowe mapy, ale nie będę je grał. Dobra. Poczekajcie, krótkie cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, jestem znowu. Już, już, już. No czemu teraz nie wyskoczyłem nawet? Jakie to głupie jest. Coś czuję, że długo mi to zajmie. 41. miejsce. Dobra, już wypadam od nowa gram. Ja się mogę założyć. No, wiedziałem. 50. miejsce. Let's go! Idealnie. Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. I jest pierwsze. Ale spadłem na 15. No super ta gra jest naprawdę. Dobra, idealnie. Teraz muszę też idealnie wylądować. Mam pierwsze miejsce. Let's go! Let's go, shiton! Ja nie mogę, drugie miejsce. Nie. 13. To są żarty. Jaja se robicie.
Nie, dobra, idę na kolejną mapę, bo nie, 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 nie.
They question your
Przepraszam za te reklamy. Oczywiście polecam te gry. Aha, jeden expo. Wszystkie gry, które mi się wyświetlają, oczywiście polecam. Bo są fajne, ale nie instaluję. Ale wy za to, jak chcecie, to możecie, nie zmuszam. Dobra. No ale co? Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Mnie tak o nagle zrzuciło na dół. Przez to jestem 17. To leciałem se, leciałem se i nagle mnie tak osy w dół zgniotło. Dobra, teraz będę, możecie obstawiać, ja teraz sobie zasłoniłem. Będę trzeci. Pierwszy, ale będę z 18 na pewno. Czwarty. Dobra. Druga seria. Muszę 115 co najmniej polecieć, a ja polecę z 90, bo nawet 100 nie umiem zrobić. Hop. Leci, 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 leci. Sorry, że się tak podniecam, ale to jest fajne. Siódme miejsce, no nie. Dobra. 10. znowu miejsce, no kurde. Dobra, teraz 90 lecimy. Teraz poćwiczę, bo już 3, a ani 3 mecze zagrałem, jakby, a ani jednego jeszcze nawet nie wygrałem. Dobrze, przeskoczyłem to. Jak to możliwe? Nie, dobra, ale tak też przegram. Na tej skoczni, na turnieju. Let's go. Let's go. U. Jestem bogiem tej gry. Jestem przeznaczony do tej gry. Nie no, żartuję. Nawet Manojek jest ode mnie lepszy. Oczywiście pozdrawiam.
Poczekajcie. Dobra, już, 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 już lecimy, tylko za późno włączyłem, ale... Dobrze, poleciałem, ale głupio. Wybiło mnie za bardzo. Ja za chwilę będę kończył, bo nie chcę też robić długiego odcinka. Będzie to taki odcinek taki ala... Taki, to będzie taki odcinek ala... Taki za... Taki jakby rozpoczynający tę serię. Dobra, dokończmy to, już kończymy. Piąte miejsce. Przepraszam. Nawet się tego wyciszyć nie da. Piąte miejsce, dobra. Zaproponowałem wam serię, zostawiajcie 5 łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. Napiszcie, w sumie nie napiszecie, to jak zostawicie 5 łapek w górę, to leci kolejny odcinek. Po prostu tego, z tej serii. Jeszcze zobaczymy, jak tam to wygląda. O, ta mapa jest głupia, dobra, ale skoczę już, jak już zacząłem. O, tu się dobrze rozpędza, to jest dobra mapa. Ej, to będzie ten, to jest najlepsze ten. Nie, dobra, to jest jednak głupie, dobra. No to siema, nara, zostawiacie sobie łapki w górę, nara.